Miłość. Karty przełożyłam, tradycyjnie wylosuję trzy karty. Sedno. Ósemka kielichów. Co wychodzi naprzeciw? Rydwan. Wynik, odpowiedź, rada. Kochankowie. Sedno, ósemka kielichów. To jest poczucie zdrady. Partner nie żywi do nas szczególnych uczuć czy przywiązania. I trudno jest nazwać jego partnerem. Ósemka kielichów pokazuje również trójkąt miłosny, gdzie trudno jest udowodnić czyjąś winę czy zdradę. Zaś kłamstwo może potwierdzić tylko winę. Taki stan trwa, dopóki, dopóty jedna ze strony nie zakończy definitywnie tej znajomości czy związku. Ale tutaj można liczyć na powrót tej osoby, ale o wątpliwej reputacji czy prawdomówności, która niestety uzna nasze miejsce, nasz dom na chwilową przystań. Co wychodzi naprzeciw? Rydwan. To jest wyjazd, dominacja, bieganie za stroną przeciwną. To jest narzucanie się stronie przeciwnej, nieodróżnienie dobra od zła, nieodróżnienie stosowności od niestosowności, wchodzenie w konflikt. To jest również niemożność rozstania się z kimś. To jest lekceważenie, zahamowanie seksualne, zahamowanie seksualne mężczyzny do kobiety. To jest coś takiego. Pytanie jest, dlaczego on stoi? Towar stygnie, a on stoi. Wynik, odpowiedź, rada, kochankowie. Tutaj może być tylko miłość fizyczna. Jeżeli pogodzisz się z taką sytuacją, takim stanem rzeczy, to docenisz, że miło z nim spędziłaś noc, że byłaś adorowana w łóżku i dobrze się z nim bawiłaś. Tutaj należy zrozumieć, jakie ma znaczenie dla nas miłość. Miłość z tą osobą, miłość do tej osoby. Tutaj zabrakło mi twojej świadomości siebie. Pokazana jest tutaj osoba, która posiada niską samoocenę o sobie. Na tej osobie świat się nie kończy. Nie zgadzaj się na wszystko, co on chce, dlatego, że ty chcesz z nim być. Nie chodź z nim do łóżka, bo on chce. Miej jakieś hobby, zainteresowania, bo nigdy nie znajdziesz dla siebie sensownej osoby, która ma takie same cele co ty. I takiego partnera szukaj.
Dziękuję i życzę Wam wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie. Zapraszam również do oglądania i subskrybowania moich kanałów Klara Tarot i Klara Tarot Plus. Pozdrawiam, Klara Tarot. Kontakt jest pod filmem. Dziękuję i życzę wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.